Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was hashtag czwarty odcinek z Robloxa, jak gram 5 nocy we FNAF-a w Robloxie. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Chill.pl, pozdrawiam Chill Polski, pozdrawiam AHN, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Cynamona, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Assassina, pozdrawiam Wolfie, pozdrawiam Hejkat Blade, pozdrawiam Elwę Dokondzieci Malena na kółkach, pozdrawiam Monikę Szczepańską, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Hejkat Blade, pozdrawiam Filipa, pozdrawiam Patryka, pozdrawiam Raka, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Ines, pozdrawiam Gabi, pozdrawiam Kozaka, pozdrawiam Samuela, pozdrawiam Wojtka, pozdrawiam Piotra, pozdrawiam Maśnickich Zadymiarzy, pozdrawiam Cichutki Ubu, pozdrawiam Ciche Podłogę M, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Agę, pozdrawiam Szypa, pozdrawiam Łukasza Zaręba z Pokrzywnicy, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Klaudię UW, pozdrawiam El Papi, pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Marcina K, pozdrawiam Ewelka 1234, pozdrawiam Kozaka, pozdrawiam Hajsus Delf, pozdrawiam Olkę, pozdrawiam Toy Antek, pozdrawiam Agrohodowcę, pozdrawiam Dominika B, pozdrawiam Domslayer Pro, pozdrawiam Konto Podłoga Meme 5752, pozdrawiam Pocieka, pozdrawiam Kiśla, pozdrawiam Przemsom Johnsona, pozdrawiam Wica, pozdrawiam Dajkusa, pozdrawiam Jowita, pozdrawiam Naksa, pozdrawiam Knaciora, pozdrawiam Staśka, pozdrawiam Pawła, pozdrawiam Igora, pozdrawiam Zbyszka, pozdrawiam Pedausu Michaela, pozdrawiam Astar 43RG, pozdrawiam Merweda, pozdrawiam szefa Tomcia, pozdrawiam Fortnite'owe Sigmy, pozdrawiam Olo, pozdrawiam Patryka Czupura, pozdrawiam Marcina Majkuta, pozdrawiam Adriana, pozdrawiam Maćka Sawkę, pozdrawiam Szponciciela, pozdrawiam Michała Sigma, pozdrawiam Pausa Sigma, pozdrawiam Bostela, pozdrawiam Fagata, pozdrawiam Mateusza, pozdrawiam siostrę Nikę, pozdrawiam siostrę Nikę, pozdrawiam Filipa Raka, pozdrawiam FC Sporting, pozdrawiam Julię Kowanik, pozdrawiam Gwizdka, pozdrawiam Mikusia Rowerzysta, pozdrawiam Rowerzysta, pozdrawiam CJ DJ, pozdrawiam Wacka Łoskiego, pozdrawiam Rudego Kacpra Jankowskiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, jak widzicie, jest aktualizacja do tych 5 nocy. Dobra. Aktualizacja. Jak to włączyć? Nie wierzę. Nie mogę? Kurde, co się dzieje?
Witamy w Five Nights Tower Defense. Wspaniała gra z dużą ilością animatroniki. Czy pokonasz każdą noc Five Nights TD? Chyba tak. Zobaczymy. Nie wiem, co się dzieje. A może trzeba wyjść z gry i potem dopiero jeszcze raz tutaj wejdę i zobaczymy, o co tutaj chodzi, że nie mogę zagrać. O, bo internet był słaby i to dlatego. Dobra, animatronika czeka. Zaklęcia. Co dalej mam zrobić? No kurde, zagubiłem się. Zgubiłem się, widzowie. Nie wiem, gdzie teraz iść. 5 nocy podobno miało być. A czy to o to tutaj chodzi? Czy o to tutaj chodzi? Ja nie wiem. O co tutaj chodzi? Gdzie mogę wejść? Nie? To tu. Jeden z dwóch. Chyba nie zagram, widzowie. Jak myślicie, chyba nie zagram. Chociaż tutaj w animatroniczne rzeczy się mogę popatrzeć, jak grają i tyle.
To chyba tutaj. Ten tu? Nie mam tokenów wystarczających. Nie to, o co tutaj chodzi. O co chodzi? Nie mogę w to zagrać, albo po prostu są problemy, czy co? A może po prostu trzeba zmienić grę i tyle. Chyba trzeba zmienić grę, niestety. No to w to se nie zagramy. 5 nocy nie jest dla nas.
No już?
Dobra, witamy w Bloxburgu. Niech będzie to. Witamy w Bloxburgu. Może to uda nam się zagrać, ale jeszcze zobaczymy. Wait. Understand. Continue. O, super. Mogę poruszać. Jestem w Bloxburgu, zobaczcie, w ciemnym, opuszczonym domu. Coś tutaj możemy poszukać, tylko co, to ja nie wiem. Może trzeba podnieść pudło i tyle. Chyba trzeba włączyć. To też nie mogę wziąć. A to jednak ta furgonetka jest zamknięta.
Bo jakby na to nie patrzeć, że po myślu nad tym turnieju, i nawet jeżeli się przyzwyczailiśmy do tej myśli, że odpadliśmy jako pierwsi, no to warto byłoby coś jednak z tego turnieju przywieźć.
Czy mogę wejść do tego domu? Chyba tak.
Straciliśmy gole w tym turnieju. Mam wrażenie, że najłatwiej
Nie ma. Ale ta taktyka może się sprawdzić.
w naszej obrony.
Zobaczymy.
Nie mówię tego tylko pod kątem naszej defensywy, bo jednak broni cały zespół.
No, bez dwóch zdań tak. No, ta gra defensywna jest jednak naszą piętą achillesową. Wydawało się, że na trójkę obrońców będzie jednak jak grasz trójką stoperów, w świetle bramki masz trzy osoby, a nie dwie.
Może teraz. Nie mogę tego jakoś otworzyć. Szkoda. Zaraz. Dotarło do mnie, że teraz muszę naładować komórkę, to szybko kończę tą grę i przenoszę się na następną grę.
Łatwiej obrońcą. Też troszeczkę cierpimy no nie ma tego urodzaju środkowych obrońców, bo możemy się zastanowić,
Chłopie, potrzebujesz pomocy?
jak sobie spojrzymy po Europie, no nie mamy zbyt wielu zawodników, którymi moglibyśmy zastąpić obecną linię obrony. No natomiast no nie ma się co oszukiwać. No, było dobrze i jeszcze gra w tych meczach towarzyskich, bo pamiętam, jak rozmawialiśmy o tym, że Junior jest świetny piłki, ale troszeczkę w defensywie się gubi.
Continued. Goodbye. A, to o to chodziło.
Dawidowicz grał w tych meczach towarzyskich dobrze, później kontuzja i z Austrią słabo.
Trzeba było zapalić światło. I to tyle. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Robloxa w Bloxburgu. I pozdrawiam wszystkich moich ulubionych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa.